Jestem w lesie Putyk. Las Putyk jest położony między wsią Antolin a wsią Piłatka w gminie Godziszów. W tym lesie w 2013 roku okoliczni mieszkańcy, świadkowie wydarzeń z 1943 roku, postawili tablicę upamiętniającą miejsce ukrywania się, rozstrzelania przez Niemców i pochówku 7 Żydów. Idę poszukać tego grobu, tej tablicy. Namiary dostałem od pani Justyny Flis ze Stowarzyszenia Ławeczka Dialogu w Janowie Lubelskim. No i mam te współrzędne i spróbuję poszukać tego grobu. Kiedyś już tu byłem z kolegą Michałem. Szukaliśmy trochę po omacku, no ale nie znaleźliśmy. Dzisiaj może się uda. Idę wzdłuż lasu. Tu do niedawna na tym polu stały zabudowania. Są zaznaczone na starych mapach. Grób powinien znajdować się za tamtą ścianą lasu. To już gdzieś tu blisko. O, jest. Inicjatorem postawienia tej tablicy pamiątkowej, tego nagrobka, był Zygmunt Niziński.
Tak jak wspominałem, według Fundacji Pamięć, Która Trwa, w tym miejscu Żydzi się ukrywali, zostali rozstrzelani przez Niemców i w tym miejscu zostali pochowani.